Ekipa polityczna Donalda Tuska atakuje pana prezydenta po wecie dotyczącym ustawy regulującym rynek kryptowalut. Pan prezydent jasno i rzecznik pana prezydenta jasno określił powody, dla których to weto się pojawiło. I czytamy w Gazecie Polskiej Codziennie dzisiaj, że bitcoiny zostały przelane na portfel kryptowalutowy utworzony w Prokuraturze Krajowej na potrzeby konkretnego śledztwa, śledztwa rzekomych nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Paweł Szopa swoje poręczenie majątkowe wpłacił właśnie w bitcoinach Prokuraturze Krajowej. No to jak to rozumiecie, jak to oceniać? Bo jeżeli tak jak czytamy, no kurs bitcoina dzisiaj spadł, to również ta, to poręczenie majątkowe jest niższe od kwoty miliona złotych do ośmiuset, do ośmiuset tysięcy. Jakoś Kornelukowi nie przeszkadza przyjęcie tego poręczenia w kryptowalutach, podczas kiedy Waldemar Żurek, Donald Tusk mówią, że to jest zło wcielone, no i działanie na rzecz Federacji Rosyjskiej. Pański komentarz w tej sprawie.
Znaczy, to jest jakieś spiętrzenie bzdur w stopniu po prostu niewidzianym od bardzo, bardzo dawna. Ta debata w Sejmie z zeszłego tygodnia i teraz, żeby nasi widzowie mieli jasność, ja się odnoszę tylko do tego, co było w części jawnej. To, co było w części niejawnej, absolutnie nie mogę się do tego odnosić, bo cały czas jest to objęte klauzulą, moim zdaniem bez sensu, ale no tak jest, więc tutaj przepisy prawa są bardzo jasne. Waldemar Żurek swoją drogą tego nie przestrzegał i moim zdaniem po prostu popełnił przestępstwo ujawnienia informacji niejawnej. Natomiast cała ta sprawa, na czym to polega? Kryptowaluty to są środki płatnicze, to jest pewnego rodzaju tak naprawdę alternatywa dla walut emitowanych przez banki centralne poszczególnych państw, które na rynku są obecne, te kryptowaluty już od kilkunastu lat. Oficjalne instytucje bardzo wielu państw już same też inwestują w kryptowaluty. Traktują to po prostu jako normalny środek płatniczy, nieco inaczej funkcjonujący, bardziej podatny na pewne fluktuacje rynkowe, wiążący się z większym ryzykiem. No ale są różne instrumenty inwestycyjne, są akcje, są instrumenty pochodne, są różnego rodzaju instytucje na rynkach finansowych. I teraz nagle rząd Tuska postanowił zaatakować jeden konkretny z tych rodzajów instrumentów, czyli właśnie kryptowaluty. Dlaczego, dlaczego to zrobili? Otóż zrobili to dlatego, moim zdaniem, że ktoś im powiedział, że jedna z giełd kryptowalut sponsorowała konferencję C PAC w Rzeszowie, więc oni uznali, że to jest wygodny przeciwnik polityczny. Nie ma to racjonalnie najmniejszego sensu, dlatego że ta sama giełda sponsorowała również, jak się okazuje, na przykład WOŚP Jerzego Owsiaka, więc równie dobrze można było powiedzieć, że wspierają inicjatywy polityczne zbliżone do, do rządu. Przecież WOŚP jest inicjatywą polityczną tak naprawdę, tak to trzeba określić, patrząc na to ich zaangażowanie w różne kampanie billboardowe. No i teraz, jak widzimy tego rodzaju sytuację, że oficjalne organy państwa polskiego, w tym prokuratura, no korzysta również z tego do realizacji celów postępowań karnych, no to tylko można panu Żurkowi, który nawet nie zna się na tym specjalnie, nawet myli nazwy tych, tych kryptowalut, kompromituje się w Sejmie, no to jemu można powiedzieć, żeby raczej spojrzał w lustro, zanim będzie tego typu rzeczy opowiadał, abstrahując od tego, że powinien przeczytać ustawę o ochronie informacji niejawnych, żeby więcej nie popełniał przestępstw.
No, ja przypomnę także, że jeżeli o konferencję w Podrzeszowskiej Jasionce C PAC Poland chodzi, to prokuratura rządzi, żąda od Telewizji Republika wykazu listy po prostu uczestników.
Na czele z, z agentami Secret Service czy Kristi Noem, sekretarz bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych.
Swoją drogą, tak się zastanawiam, przecież na tej, na tej konferencji była, była sekretarz bezpieczeństwa, więc to musiały to sprawdzać amerykańskie służby, tak mi się wydaje. No i co teraz Tusk będzie twierdził, że tam jakieś rosyjskie pieniądze były? Przecież to absurd jakiś kompletny.
Zawiadomienie w tej sprawie jest prokuratura tych nazwisk żąda. Paweł Jabłoński, były szef, wiceszef polskiej dyplomacji, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dobrego dnia.
Panie ministrze, my jesteśmy na antenie Republiki, jesteśmy w Domu Wolnego Słowa. Proszę z nami.